Yo, siemano wam wszystkim, tutaj Hantaa. I mamy ostatni rozdział Mirror's Edge, e, czyli w sumie... Ała, o moja ręka, głupi jestem. Czyli ostatnie w sumie chyba dwa e, odcinki z tego wyjdą. E, wieża, tak ma, nazywa się ten rozdział. Chodzi o tą oczywiście wieżę, wieżę burmistrza Callagana, czy tam Callahana, jakoś tak to się wymawia. E, nie przedłużając, pójdziemy sobie. Oj, też nie możemy wybiec. To na co sobie wybiegniemy? E, musimy ponownie uratować naszą siostrę Kate, ponieważ została znowu porwana. Przydałoby się tam w sumie. No, nice, dobra. O to mi chodziło. O, wskoczę tam. No, dziękuję. Nice. Sobie przeskoczymy. Uf, dobra. O, cholera jasna. No, jakim sposobem ona tam nie dobiegła? Dobra, jeszcze raz. Rezyzy. Ja się tak zastanawiam właśnie, jak teraz na przykład gram. Ile wy z tego widzicie tutaj na ekranie? Bo tak... Hmm... Niektóre osoby mi zwracały uwagę, a, że takie nieogarnięte jest i tak dalej. No bo raz, że gram pierwszy raz, tak? Znaczy w tym momencie to jest akurat drugie moje przejście tego rozdziału, ponieważ się tam troszeczkę mi popieprzyło z tymi odcinkami. No tu gdzieś, a, paczka tu była u góry, już jest zabrałem, jest już zabrana. Eee, I słuchajcie, że a, nieogarnięte i tak dalej, nie wiesz co robisz, nudne i tak dalej. No ale dobra, no ale chwila, staję, patrzę, rozglądam się, co się dzieje. Na przykład tutaj, ja tutaj wiem, że muszę odkręcić ten gaz. A za pierwszym razem jak tutaj grałem, to po prostu umarłem, bo nie wiedziałem, o co chodzi. Puszczamy gaz, tak? Tylko że taki gaz, który je, jest palny. Uwaga, zaraz wypieprzy. No. Ładnie. No i teraz możemy przejść tutaj przez te drzwi. Okej. A z takiego szybkiego przejścia to nie wiem, ile wy widzicie. Dobra, tu są drzwi. Tu niestety jest taki akurat ten rozdział, że tutaj trzeba troszeczkę do nich postrzelać.
No dawaj. Dawaj karabin, dawaj karabin, nie strzelaj. No. O to mi chodziło. O nie, ale kurwa no. Jest takie właśnie gówno. Nie wiem, czemu ona to tak strasznie długo robiła. Kurwa i... Ech. Skupienie. Jest to przesrane w tym miejscu akurat z tym. Strzelają tutaj. Gdzie on, czemu on tak mi znika na bok? Dobra. No to było głupie, to było głupie, ale dobra, jeszcze tu nie jest taki pistolet gdzieś. Dobra, jest. Tego tu kole, kolesia u góry przydałoby się załatwić. O właśnie, i wziąć tą broń. Nice, teraz możemy działać. Jeżeli chcemy się posługiwać brońmi, to trzeba pamiętać, że one mają dosyć znikomy magazynek, więc no długo się ich nie da używać. Dobra, udało nam się dotrzeć do windy, jedziemy na górę. Finis Coronat, coś tam, securing your world. Aaaa, kurde, ja mogę wam się pochwalić, że, że w sumie um, dzisiaj dopiero sobie to sprawdziłem, że mogę już odebrać swoje prawo jazdy, więc jeżeli uda mi się namówić Tivolta do tego, to mam nadzieję, że pomoże mi. Wow, pomoże mi tam dotrzeć, bo już tak ma, miał wpaść coś odebrać sobie ode mnie.
Dobra robota. Sprawdź ją.
Mnie też zastrzelisz?
Nie. Póki co jesteś całą nadzieją, Kate.
Oni nie byli od ciebie?
Nie, byli z P K, Pirandello Kruger, Agencja Ochrony.
Co się dzieje, Miller?
Zabójstwo Pope'a. Wychodzi na to, że to ktoś z wewnątrz.
Ropeburn?
Tak, miałaś co do niego rację. Sam chciałem otrzymać odpowiedzi.
Ale czemu Kate?
Chcieli, żeby zabójcą Pope'a był gliniarz C P F. Nie ma czasu na dalsze tłumaczenia. Zabierz komunikatory i ruszaj na dach. Tam zabrali Kate. Złapię cię, gdy będzie bezpiecznie. Zatrzymam ich.
Koleś ma styl.
Już! Dalej!
Yeah, fuck yeah. Dobra, popierdzielamy na ten dach. Eee, tu są.
Atakować podejrzanych.
Znaczy tu akurat można ich przejść nie strzelając do nich, ale... Ale jak już tak zacząłem... Fuck! To muszę porzucić. Eee... Dobra, to przejdźmy tędy. Czemu ja dotrzeć tam do windy na wprost? Jezu, jak oni tu strzelają, poczekajcie się. O, aktualne zadanie, wykonanie zadania, nawet nie wiedziałem, że takie coś tu jest, ale opcje mnie to interesuje, dźwięk. Mam za głośno, czemu ja nie miałem zapisanych tych ustawień? Mam nadzieję, że teraz będziecie lepiej mnie słyszeć. Tylko trzeba by przebiec. Nacisnąć ten przycisk. Nie zginąć, kurde, ledzie laska, ja pierdzielę. Uch, udało się. Halo. Poczekam, żeby się drzwi mi otworzyły. No, tu już przyszedł koleś. Wszyscy, tak? No i zajebiście. No, i mamy windę. Odpalamy, lecimy dalej. Z tego co pamiętam, to się chyba broń tu przyda. No, tak więc dzisiaj sobie pójdę odebrać swoje prawo jazdy. Ech. Albo nie. Chyba się zablokuje ta winda. Tak, no to na nic się tam to nie zda już. Ale wystrzelam. Aaaa! No już skończył się. Chciałem penisa narysować, ale się nie udało. Dobra, kurde, komunikaty. Mm. Ui. To będzie trochę skakania. Tylko gdzie teraz?
Słyszysz mnie?
Najpierw tam.
Jestem w pokoju ochrony. Widzę cię przez kamery.
Ui, fuck.
Oni już nadchodzą.
Jak widzieliście... O, fuck! W filmiku Merc umarł niestety, więc już nam nie, nie daje poleceń czy tam porad. No ale i tak mamy na, na słuchawce teraz tego kolesia.
Słyszałem, jak mówili, że jesteś w szybie windy.
Ma podobny głos. Albo wręcz bym powiedział, że to ten sam gość yy, podkłada głos Merkowi i temu Millerowi.
Może to wystarczy. Wyjdź zmylić.
Tu sobie przejedziemy. Kurde, napierdzielają te windy czy przeciwwagi, to są nawet nie wiem. Dobra, tutaj... A, tu się wspinamy do wentylacji. Trzeba będzie to przejść. To są dosyć ciekawe widoki, takie, które mi się... O właśnie. Kojarzą mi się one z filmem Cube, jeżeli widzieliście. Nie, chodzi mi o pierwszą część, jak oni tam... E, film Cube, no to obejrzyjcie sobie. Naprawdę, myślę, że dobry film, dziwny trochę, ale myślę, że w miarę dobry. Chodzi o tam kostkę właśnie, tak? Ogromną kostkę, w której są tysiące, setki innych małych kostek i to są takie pokoje. Niektóre pokoje mają pułapki w sobie, niektóre nie. I zostaje tam, zostają tam wrzuceni jacyś ludzie i próbują stamtąd uciec. I to jest właśnie w takiej jednej wielkiej kostce i jest mm, przestrzeń między tymi kostkami, a między tą właściwą kostką, ale jest za daleko, nie, nie tak jak tutaj. Dobra, tutaj sobie przeskoczymy. Wow, wow. No i wafel. Tak też można nam spaść, no niestety. Um, tutaj potrzebujemy się troszeczkę przekręcić. O, idealnie, dobra. Teraz tu by się przydało chyba, tak. Super. Wow! O, cholera, ładnie bym spadł. No, teraz się udało skoczyć. Teraz na to, co to jest wszystko ze złota, czy co? Taki połysk ma. A nie, tam jest żółte światło puszczone tylko. Mhm. Kurde, już podkurczyłem nogi, co z tego? Tu gdzie poleziemy, tu była wcześniej paczka u góry. A właśnie, może ktoś z was... Cholera, gdzie tu się wskakuje? Ktoś z was będzie wiedział, o co chodzi z tym napisem. Zaraz wam pokażę. O właśnie. Where is November? O co tu w ogóle chodzi? Ja czy nie, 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 nie jestem w stanie, w stanie tego z niczym skojarzyć. Aż, aż może wygoogluję sobie to hasło zaraz po, po tym nagraniu. O, dobra. No to wracamy tutaj i patrzymy, gdzie tu możemy jeszcze pójść. Tu możemy, o właśnie. Okej, jest. Się udało. No niestety trochę tu jest kucania.
Widzę cię. Tego terenu pilnuje oddział snajperów.
O, tu będą snajpery.
Możesz wrócić z drugiej strony, bądź ostrożna, Faith.
Snajpery! Dobra. Trzeba będzie ich wybić niestety. Będą strasznie przeszkadzać. Trzech ich tu jest. Chyba. Albo czterech. Wow, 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 wow. Uff, udało mi się, jeszcze mnie nie postrzelili. Wow. Ślepe tępe pały. Hmm. Aż dziwne, że jeszcze... Tak, jeja. Mam cię, gnoju. Bam! Bam!
Wysyłają posiłki.
Dobra, tego się ustrzeliłem. Jeszcze tamtego muszę ustrzelić. Ale to będą ci. To będzie problematyczne teraz. Nie wiem, czy mi się tu poziom trudności, przepraszam, zmienił, czy co? Dobra, wybiłem wszystkich? Wybiłem. Jak grałem ostatnio, no to nie było jakoś tak łatwo. Ha! No po prostu perfekcyjnie yy, to zrobiłem. Nice. No i teraz mi powiedzcie, że w tym odcinku nie ma ogaru. Oczywiście, że jest ogar. Ogar jak cholera i to jest... Hmm. Eee. A tam jeszcze coś strzelają, ale to już nieważne. Dobra, wracamy sobie do wieży. Patrzcie, jak on dziwny jest, nie? Nice. Już tutaj. Um, gdzie teraz?
Masz przed sobą windę. Udało mi się ją odblokować.
Aha, jest.
Pojedź nią do serwerowni, stamtąd powinnaś dostać się na szczyt i do Kate.
Okej, dziękuję. No, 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 no. No i to będzie pomału koniec jeszcze do tej serwerowni, tylko dojdziemy i... Kurde, te oczekiwania w tej windzie są, zaczynają być tak męczące później. A, tu jest widok. Kurde, czemu ja o tym wcześniej nie wiedziałem? Można sobie całe miasto zobaczyć. Wow. O, helikopter leci, no zajebiście.
Cholera. Drzwi bezpieczeństwa na dach zamknięte. Rozwal serwery. Zasilanie siądzie na chwilę i będziesz mogła otworzyć drzwi.
To jest dosyć ciekawe, jeżeli chodzi o te serwery, zaraz zobaczycie.
Okej. Masz pod nosem podgląd całego miasta.
No właśnie. Podgląd całego miasta. To całe miasto jest podglądane i kontrolowane.
Cholera! Chyba zabrali Kate na dach. Już leci śmigłowiec.
Ops.
Musisz się pospieszyć. Co do ch...
Co to chuja?
Miller? Miller!
Ha! Ładnie, od razu pewnie wywalili. Przesrane. Myślałem, że tak się uda. A to pominiemy.
Masz dobrą
Eee, a się nie udało. Sobie przebiegnę tam do końca, tak jak wcześniej to wymyśliłem. Te właśnie te duże skrzynki to są serwery. Trzeba będzie je porozwalać. A najpierw sobie gdzieś się tu przemieścimy tak, żeby o, nam było łatwiej. Fuck. Hehe, nice. I to jest dziwna sprawa z tymi serwerami. Jeżeli jeden taki rozwalę, to reszty już nie muszę rozwalać. Ale nie przypuszczam, żeby dało się bez broni rozwalić te serwery. No właśnie, widzicie, padają wszystkie w takim jakby obrębie. Tamte są rozwalone. Wow! Co jest? Skąd oni do mnie strzelają? Tam jest kolo. Kurde. Nice. Te rozwalone, te rozwalone, te rozwalone. Tamte rozwalone. Jeszcze coś? Otworzyły się te drzwi, czy się nie otworzyły? Otworzyły się, dobra. To zajebiście. To wyszliśmy. No i widzicie, całe to miasto było tutaj kontrolowane i podglądane właśnie przez burmistrza, czy tam przez, jak ich tam nazwać, jak jakiś, nie wiem, zarząd tego miasta, tak? Co jest ciekawe, ja wam później na samym końcu puszczę napisy końcowe wam zostawię i na końcu jest dosyć ciekawy komunikat. Eee, co do dalszych losów Faith i Kate, a to sobie zobaczycie. No. A tutaj ja właśnie myślałem, że ja tu będę, na końcu będzie właśnie ta scena, o której, którą za chwilę, za chwilę zobaczycie, ale myślałem, że ona będzie w roli głównej z burmistrzem, a jednak jest tu Scyzor.
Witaj, Faith.
Scyzor? Ale przecież...
No tak, podejście typowe. Cóż, dokładnie dlatego mogę.
Kto ma ciebie na smyczy?
Powiedzmy, że wiem, kto jest grubszą rybą.
Zobaczcie, że tych...
Callahan.
Yy, właśnie Callahan jest grubszą rybą.
Dlaczego my jesteśmy niegroźni?
Na wojnie najpierw należy przełamać linię komunikacyjną, ustrzelić posłańców.
A nie słychać tak dobrze tych dialogów.
Bez Pope'a i bez sprinterów wasi klienci zostaną odcięci od siebie i to miasto, to miasto wyczyści ostatnich obóz. Pora.
Więc to dopiero początek.
Wolę uważać to za koniec.
Choć udało ci się wyjaśnić brakujące elementy sprawy upadku Pope'a, dlatego wciąż żyjesz.
Tak troszeczkę zlamiła jako policjantka. Tylko go pchnęła to, ten pistolet zamiast wytrącić.
Nie można przeżyć całego życia na krawędzi! Prędzej czy później trzeba skoczyć!
No i trzeba skoczyć. A tu już żołnierze P K na mnie czekają. Politechniki Krakowskiej. O fuck! Nie, nie strzelajcie do mnie! <laughs> Ja jestem od was! Nie strzelaj! A! Bam! I poleciał. Pała. Tylko ciekawe, gdzie jest pilot w tym momencie. Co, on został zabity, czy co? Myślałem, że tu trzeba będzie z tym Callahanem. Właśnie taka sama scena, tylko z Callahanem. Na szczęście ja już tym nie steruję. Bo by pewnie Kate zginęła dwadzieścia razy. Zanim mi by się to udało zrobić. O. Okej, to jest koniec Mirror's Edge. Kolejna seria zaraz po Metro dwa tysiące trzydzieści trzy, którą udało mi się zakończyć, ale za niedługo zakończę także Hard Reset, także się nic nie martwcie. Um, no i zaczynam jakieś następne nowe serie, jeżeli chodzi o Stalkera. Stalker będzie kontynuowany, ale w tym momencie jest lekka przerwa od Stalkera, bo po prostu jakoś ochota mi od niego odeszła. Um, no mam podobnie jak Tivolt, chociaż yy, nie, nie lubię tak zostawiać gry w ogóle, ale yy, a zawsze kończę gry do końca, ale czasem muszę sobie w środku zrobić troszeczkę przerwy. Okej, zostawiam z soundtrackiem. Um, I co? Na Facebooku chyba was poinformuję, jakie następne gry bym chciał grać i przejść. E, tak jak mówię, ten komunikat jest tutaj pod koniec, pod koniec tej piosenki. E, aha, jeszcze mam taki, e, co chciałem powiedzieć. E, morał z tej gry e, i takie moje osobiste przesłanie do was. E, tutaj w tej grze opowie- była opowieść o dwóch siostrach, siostrach. I e, moje takie słowo na niedzielę dla was jest takie, że e, jeżeli, jeżeli macie rodzeństwo, i to nieważne w jakim jest wieku, nieważne jak bardzo by was denerwowało i wkurzało, bo rodzeństwo potrafi być upierdliwe, ja wiem, bo mam sam e, rodzeństwo. E, ale jednakowoż wiecie, to jest wasza siostra, to jest wasz brat i powinniście kochać swoje rodzeństwo i być gotowym dla nich zrobić wszystko, e, bo oni w drugą stronę będą w stanie postąpić tak samo. Okej, okay, no to tyle, ja was zostawiam z piosenką i nara!
I'm still alive. I cannot apologize. No. I'm still alive. I'm still alive. I cannot apologize. No. I've learned to lose. I've learned to win. I turn my face against the wind. I will move fast. I will move slow. Take me where I have to go.
Zuchwały atak terrorystyczny na Shard zebrał żniwo dziewięciu ofiar śmiertelnych i wielu rannych. Według pracownika Callahan naruszenie bezpieczeństwa doprowadziło do serii katastrofalnych przerw w działaniu systemów ochrony publicznej, co pogrążyło w chaosie tak Shard, jak i całe miasto. Podejrzane o dokonanie tego czynu są oskarżona o morderstwo była policjantka Kate Connors i jej siostra Faith Connors. Chociaż zakres i dokładna przyczyna uszkodzeń nie są jeszcze znane, nasuwa się wiele niepokojących pytań, w tym kwestia roli tak zwanych sprinterów w destabilizacji miasta. Po tym zdarzeniu miejscowa firma ochrony Pirandello Kruger wesprze C P F w patrolowaniu miasta i działaniach operacyjnych. P K i ratusz polecają, by tymczasowo unikać rozmów przez telefony komórkowe i wysyłania e-maili, póki nie zostaną wdrożone dodatkowe środki bezpieczeństwa. Chwilowo obie usługi nie są bezpieczne. Miejsce przebywania podejrzanych jest w tej chwili nieznane.